Hej, zapraszam Was dzisiaj na lekko spóźnionych ulubieńców maja. Mamy już czerwiec, ale całą gadkę na temat tego, jak to szybko czas mija i jak nie mogę się z tym pogodzić, zostawimy na przyszły miesiąc, bo w przyszłym miesiącu będą już półroczni ulubieńcy, także to będzie bardziej traumatyczne, a dzisiaj zajmiemy się rzeczami, które najbardziej spełniły, nie najbardziej spełniły, tylko najbardziej sprawdziły mi się w maju. I zaczynamy jak zawsze od pielęgnacji. Z pielęgnacji mam tylko jeden gadżet, ponieważ nie wiem, czy to słyszycie, ale mówię trochę przez nos, dlatego że od tak mniej więcej połowy maja, myślę, że tak mniej więcej do końca czerwca męczy mnie alergia na trawy, topole, lipę i jeszcze inne tam pierdoły. I po prostu mam prawie że cały czas zatkany nos, a wiąże się to również z ciągłym wycieraniem nosa i z ciągłym podrażnieniem okolic tutaj górnej wargi i okolic pod nosem. To jest dramat. Ja w ciągu jednego dnia naprawdę potrafię sobie zrobić takie wielkie podrażnienie, że jest naprawdę sucha skóra, zresztą na pewno wiecie. I najlepszym lekarstwem i maścią, która pomaga właśnie z takim podrażnieniem, według mnie jest jajeczko z Oriflame. Jajeczko to oczywiście nie jest oficjalna nazwa. Oficjalna nazwa to jest Tender Care Protecting Balm. I to jest produkt, który jest w ofercie Oriflame naprawdę, myślę, dziesięciolecia. Bo ja pamiętam od najmłodszych lat, że to u nas w domu zawsze było. I to jest właśnie naprawdę rewelacyjny produkt, jeżeli chodzi o regenerację takiego podrażnionego naskórka. Niekoniecznie musi chodzić oczywiście o tutaj okolice pod nosem. To też pomaga na spierzchnięte usta, na popękane łokcie. To jest naprawdę bardzo fajny kremik. U mnie w rodzinie po prostu on zawsze funkcjonował jako jajeczko. Wszystko jego opakowanie takie jajeczkowate. Ale wiem, że jest też nazywany miodkiem i ogólnie ma różne takie, wiecie, słodkie nazwy. Bo do czego jest nazywany miodkiem? Właśnie dlatego, że on też jest na bazie miodu zrobiony. Jeżeli chodzi o aplikowanie tego produktu tutaj na skórę pod nosem właśnie w trakcie kataru czy właśnie alergii, to jest to jeden z nielicznych kosmetyków, który nie szczypie, nie podrażni jeszcze tej podrażnionej skóry, bo wiele takich produktów, które teoretycznie są do łagodzenia podrażnionej, wiecie, porysowanej, obojętnie, skóry z uszkodzeniami, to właśnie mają, nie wiem, czy alkohol sobie, czy coś, że normalnie nakładacie pod nos i już żałujecie tej decyzji, a przy tym jajeczku jedyne co czujecie po nałożeniu to jest po prostu jedna wielka ulga. Czujecie, że ta skóra rzeczywiście jest mega nawilżona, ona się regeneruje i ja na przykład jak idę spać, to nakładam grubszą warstwę, żeby ona się spokojnie w nocy, wiecie, trochę odżyła po prostu. I rzeczywiście rano już jest kompletnie normalna, nawet jeżeli przez cały dzień nie rozstawałam się z chusteczkami. Także to masełko, powiedzmy jajeczko lub miodek jest naprawdę fajnym produktem. Oczywiście niekoniecznie musicie kupować go przez konsultantkę Oriflame, na pewno na Allegro również znajdziecie. A cena też nie jest wysoka, bo ono przeważnie kosztuje około 10, myślę 15 zł max. Także naprawdę warto się w to zaopatrzyć. U mnie w domu jest co najmniej jedno opakowanie zawsze.
Z pielęgnacji to tak naprawdę wszystko, ale zanim przejdziemy jeszcze do takiej typowo kolorówki, to zajmiemy się gadżetem. Jest to gadżecik, który służy do czyszczenia pędzli i to jest akurat produkt z firmy Makeup Revolution i wiem, że coś takiego jest wypuszczone na rynek pod nazwą Brush Egg chyba po prostu. Ja to dostałam od marki Makeup Revolution i to nie jest narzędzie, które służy mi do mycia wszystkich pędzli, kiedy wiecie, mam setkę albo nawet i 200 pędzli do mycia, a naprawdę zdarzają się takie sytuacje, to jest wtedy dramat, 2 godziny w łazience spokojnie. Ale jeżeli mam tylko kilka pędzli do mycia i nie chcę, wiecie, wytaczać tej mojej ciężkiej artylerii na te kilka pędzelków, to wystarczy takie malutkie, no jajeczko chyba właściwie możemy to nazwać. I to jest bardzo giętki produkt. To jest wykonane z gumy albo silikonu. Nie, chyba z gumy wydaje mi się. Polecam. Podejrzewam, że też dużo to nie będzie kosztować, no bo bez przesady. Postaram się znaleźć na jakiejś stronie internetowej, żebyście mogli to znaleźć. No i wchodzimy już w strefę kolorówki i najpierw zaczniemy od podkładu. Chciałabym Wam opowiedzieć trochę o podkładzie z firmy Sephora i jest to Wonderful Cushion. I jest to podkład, o którym Wam ostatnio mówiłam w Chat Makeup, w którym testowałam taki typowy, prawdziwy azjatycki krem BB, właśnie typowy cushion. A to jest krem jakby stylizowany na tych właśnie koreańskich, azjatyckich kremach BB czy podkładach w takiej gąbeczce właśnie. I ja ten podkład mam już, słuchajcie, od momentu, kiedy on wszedł na rynek, na polski rynek, to było chyba w lutym, tak mi się gdzieś wydaje. I uwierzcie lub nie, ale ten podkład w ulubieńcach był już chyba ze 2 razy, <laughs> ale ja go za każdym razem wycinałam, bo film był tak długi, a jakoś wydawało mi się, że ten produkt jest najmniej interesujący ze wszystkich, więc po prostu nie udawało mu się dostać na wizję. Ale dzisiaj pomyślałam sobie, że w końcu czas najwyższy, bo też chyba ta aura za oknem, czyli po prostu lato, to jest taki koniec wiosny albo bardzo ciepła wiosna i już takie pełne, gorące lato sprzyjają takim podkładom jak ten. To jest podkład o bardzo małym kryciu, o niesamowicie małym kryciu, tak małym, że jeżeli macie coś większego niż mocne piegi, to on Wam po prostu tego nie zakryje. Ale jeżeli macie cerę ładną, być może suchą albo normalną, a myślę, że nawet na tłustej by się sprawdził całkiem nieźle, bo jest taki bardzo sprzyjający różnym cerom, to myślę, że będziecie w stanie docenić jego zalety, bo pomijając to, że on ma bardzo małe krycie, to niesamowicie w naturalny sposób wyrównuje kolory tej cery. Nie widać go na skórze kompletnie. Także jeżeli macie bardzo małą ilość niedoskonałości, które możecie tam przykryć sobie, tam wiecie, odrobiną korektora i to nie będzie dla Was jakiś zbyt duży wysiłek, to naprawdę polecam sprawdzić, przejście do Sephory, chociażby nałożyć sobie na kawałek skóry, tutaj wiecie, na kawałek skóry, na kawałek twarzy i zobaczyć, jak on się będzie Wam w ciągu dnia nosił. Podejrzewam, że jeżeli takiej formuły szukacie, to będziecie zadowolone, bo naprawdę jest to coś fajnego. Jedyne, Największy właściwie minus, jaki jestem w stanie zauważyć, no nie jedyny, bo kilku by się tutaj można doszukać, ale jeden z większych minusów, jaki chodzi o ten podkład, to jest, no, co by ukrywać, brak higieniczności, bo nakładamy go tą gąbeczką, która jest zawarta w opakowaniu. Tej gąbeczki za Chiny Ludowe nie da się domyć. Próbowałam wielu już rzeczy, mojego normalnego, zaufanego mydła Protex, które domywa najcięższe zabrudzenia z pędzli. Nie podziałało. Mydło w płynie nie podziałało. Płyn do mycia Beauty Blendera nie podziałał. No po prostu no, nie da się tego umyć. Nie wiem, o co chodzi, trzeba chyba wymienić na inną gąbeczkę. Ale jeżeli chodzi o same właściwości podkładu, to naprawdę uważam, że warto go spróbować. W zeszłym miesiącu polubiłam się też mocno z dwoma żelami do brwi, które są kompletnie na różnych półkach cenowych, bo jeden to jest żel do brwi z Marca Jacobsa, a drugi to jest żel do brwi z Golden Rose. Ten z Golden Rose kosztuje 20 zł, Marc Jacobs około stówki, także mamy 5 żeli z Golden Rose mogło się kupić za jeden żel z Marca Jacobsa, ale oba są równie dobre. Są inne, mają inne właściwości, ale lubię używać ich, wiecie, raz tego dnia ten, raz tego dnia ten. Zacznijmy może od tego droższego. Żel z Marca Jacobsa przychodzi tylko w jednym kolorze, jest to kolor bezbarwny. I co jest w nim takiego wyjątkowego, to jest jego aplikator. Aplikator wygląda jak, nie wiem, jak włoski, jak normalnie, no nie wiem, musicie to zobaczyć na zbliżeniu, bo nie jestem w stanie to opisać, znaleźć jakiegoś odpowiednika, żebyście obrazowo zrozumiały, o co mi chodzi. I przez to, że ten aplikator jest taki niespotykany, że to nie jest zwykła spiralka, mała czy duża, ale spiralka, to nie jesteście w stanie, no po prostu nie jesteście w stanie zakleić sobie nimi włosków w taki sposób, że dotkniecie aż do skóry. On dotyka jedynie brwi, więc jeżeli macie mało włosków i często żelami do brwi dotykacie właśnie do skóry, kiedy one są barwiące, to nie do końca fajnie wygląda, to być może warto spróbować tego żelu. Powiedziałabym, że jego moc utrwalenia jest średnia albo nawet średnia plus, bo rzeczywiście trzymają się te włoski w swoim miejscu przez cały dzień, ale nie są aż tak sztywne, jak jestem przyzwyczajona używając innych mocnych żeli, ale naprawdę lubię go używać, jest wygodny, szybki w użyciu, przez to, że mamy tę pewność, że na pewno sobie całych brwi nie upaćkamy i nie trzeba będzie ani ratować sytuacji, ani zaczynać od nowa. A żel do brwi z Golden Rose to jest właśnie kompletnie inny produkt. To jest żel, który jest już bardzo mocno utrwalający. Ja utrwalając nim kształt brwi czuję przez cały dzień, wiecie, że one są sztywne. Jak ruszam brwiami, to naprawdę czuję, że one są na swoim miejscu. Więc jeżeli macie naprawdę bardzo długie włoski i żaden żel nie jest w stanie ich okiełznać, to żel z Golden Rose jest dla Was. I to jest ten Long Styling Brow Gel, bo jest jeszcze Long Styling Brow Mascara i to jest coś innego, ma małą szczoteczkę i jest bardziej kolorowe. A to jest żel, który teoretycznie jest ciemnobrązowy, on wygląda trochę jak taka przypalona kawa, bo w opakowaniu wygląda na bardzo ciemny, a jeżeli już próbujemy na przykład nałożyć go na skórę, to zobaczycie właśnie taki kolor przypalonej kawy, powiedzmy, tak mi się to kojarzy.
A jeżeli chodzi o utrwalenie włosków, to ja na włoskach nie widzę żadnego koloru, natomiast on zostawia w nich taki mokry efekt. On tak utrwala je w taki sposób, jakbyśmy miały nałożony żel, ale taki, wiecie, żel wet look. Fajnie to wygląda, bo te włoski są wszystkie zaznaczone i taki każdy jest osobno uwydatniony. Wygląda to rzeczywiście, jakbyśmy miały sporo tych włosków w brwiach, nawet jeżeli jest ich mniej. Oczywiście trzeba je w odpowiedni sposób też wystylizować, ale jest to bardzo łatwe do zrobienia. Natomiast tutaj mamy już takiej średniej wielkości spiralkę. I jeżeli się <laughs> postaramy lub nie będziemy specjalnie zwracać na to uwagi, to po prostu dotkniemy do skóry i zostawimy ten kolor na skórze. Na brwiach on jest niezauważalny, na skórze zauważalny jest i nie wygląda on za ciekawie, dlatego trzeba trochę wejść we wprawę? Trzeba nabrać wprawy przy używaniu tego żelu, ale jeżeli zależy Wam na tańszym rozwiązaniu, szukając mocnego żelu do brwi, to polecam ten z Golden Rose. Zresztą zrobiłam cały filmik o produktach z Golden Rose do brwi, także też ten what? Także też Wam ten filmik podlinkuję w opisie i tutaj w adnotacji też go znajdziecie. Także dwa żele do brwi bardzo mi się przydały w zeszłym miesiącu. No i ostatni produkt, którego opakowanie jest tak zdezalowane i tak pozdrapywane, że wygląda, jakby miało więcej miesięcy niż w rzeczywistości ma. Jest to ten olejek do ust z Catrice Makeup, nie co? On się nazywa Luxury Lips Intense Care Gloss i jest to kolorek 030 Revolution Berry Lips. I jest to olejek do ust i ja też go pokazywałam Wam chyba w Chat Makeup 2 miesiące temu albo 3 miesiące temu. Na pewno ktoś będzie pamiętał. I jest to olejek, który ma bardzo przyjemny zapach, który pachnie słodko, tak jak normalnie można siedzieć i go wąchać. Jak produkty Clarinsa. Jeżeli używałyście kiedykolwiek produktów do ust Clarinsa, to to jest ten sam zapach. Zresztą produkty do ust Catrice ogólnie się też wzorują, mam wrażenie, na takim zapachu. Bardzo przyjemnie się go aplikuje, fajnie nawilża usta i one się niesamowicie mocno błyszczą, tak wiecie, aż super naturalnie, ale to nawilżenie nie utrzymuje się niestety za długo. I z jednej strony właśnie jest taki mankament, że to nawilżenie jakieś rewelacyjne nie jest, więc jeżeli chodzi o nawilżenie, to albo użyłabym tego jajeczka z Oriflame, albo mojego zaufanego niebieskiego tam Lip Moisture Replenishing Lip Balm, chyba coś takiego, z Clarinsa, ale ten olejek też ma swoje plusy, bo właśnie to, w jaki sposób je nabłyszcza, jak one rzucają się w oczy, ale zarazem wyglądają naturalnie, bo to jest tylko olejek, który nie daje jakoś za dużo koloru, ani nie daje takiego, wiecie, wyraźnego zarysu, tylko właśnie ten sam błysk też ma swój urok i taki swój fajny klimat, zwłaszcza teraz na te letnie miesiące. No i to też nie jest jakiś duży wydatek, bo ten olejek kosztuje około 16-17 zł. Także myślę, że w połączeniu z tym podkładem z Sephory mamy taki zestaw na letnie dni, który podkreśla naszą urodę, ale dalej wyglądamy Fajnie, naturalnie i tak jakbyśmy nie miały na sobie w ogóle makijażu, ale jednak trochę mamy. I tyle, jeżeli chodzi o ulubieńców maja. Nie było tych produktów nowych zbyt wiele, przynajmniej takich, które testowałam na tyle długo, żeby się móc z Wami nimi podzielić. W przyszłym miesiącu podejrzewam, że będzie tego więcej, bo w tym właśnie pod koniec maja i teraz na początku czerwca pojawiło się tyle nowości, że podejrzewam, że przyszli ulubieńcy będą obfici w nowości. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, proszę Was o zostawienie kciuka do góry, a informacje na temat wszystkich produktów, które Wam dzisiaj pokazałam, jak i informacje na temat mojego makijażu, znajdują się w opisie pod filmem, tak jak zawsze zresztą. Jeszcze chciałabym Wam serdecznie podziękować za tak liczne przybycie na moje i na Katosu spotkanie w Warszawie w zeszłą sobotę. To było coś cudownego, naprawdę świetnie było Was poznać. Bo bardzo miło zobaczyć i przekonać się na własne oczy i na własnej skórze, że te wszystkie cyferki to nie są tylko jakieś boty, nie wiem, sztuczne statystyki, tylko rzeczywiście prawdziwe osoby, także bardzo Wam dziękuję za przybycie. I oczywiście zapraszam Was na kolejne spotkanie, bo nie wiem, czy w filmie ogłaszającym konkurs Sephorą chyba się nie wyraziłam zbyt jasno, bo z całej tej ekscytacji zapomniałam o pewnym elemencie, że oprócz tego, że 19 czerwca będę malować laureatkę konkursu, to dodatkowo odbędzie się takie, myślę, 2-3 godzinne spotkanie z Wami, także też bardzo będzie mi miło, jeżeli do tej Sephory 19 czerwca przybędziecie. Informacje o tym, w której Sephorze, o której, kiedy i tak dalej, znajdziecie też w opisie. Bardzo Was zapraszam, z chęcią zobaczę się z Wami jeszcze raz lub po raz pierwszy tym razem. Także ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!